Byt, lęk, ból, szaleniec, obłęd. Piszę o rzeczywistości wewnętrznej. I paradoksalnie przez to to jest, wydaje mi się, uniwersalne. Cierpienie jest siłą, która tworzy. Cierpienie jest motorem. Człowiek wtedy stara się to cierpienie złagodzić. Moje wiersze świadczą też o mojej chorobie. Choruję na schizofrenię. Chodzi o to, że świat się rozpada. Nie można z niego stworzyć spójnej całości. I w powrocie do zdrowia właśnie poezja pomogła. To był jakiś sens mojego życia, zmaganie się z tą materią słów. Nie wydaje mi się, żeby w dzisiejszych czasach poeta, który zachwyca się pięknem natury, miał jakiś sens jeszcze. Mnie nigdy nie pociągała taka wizja poezji i twórczości. Liczę na czytelników, którzy gdzieś tam w ciemnym kątku mój wiersz, jeden jakiś znajdą, że on coś będzie znaczył.